Cześć, z tej strony Sims Maniaczka i witam Was dosyć wcześnie, bo dopiero mam ekran ładowania gry. Yy, ale kwestią jest to, że witam Was w właściwym odcinku dziesięć kosmiciątek. Jest to odcinek czwarty, ale będziemy go traktowali jako pierwszy. W sensie yy, po, po tej przerwie. Yy, I chodzi o to, że gra mi się ścięła. Dobra, jestem z powrotem. Yy, I chodzi o to, że po tej przerwie odcinek pierwszy, słuchajcie. Yy, teraz za chwileczkę zobaczycie dwie cutscenki, no ewentualnie y, trzy. Jeszcze nie wiem, bo wiecie, nagrywam to w tej chwili, y, jeszcze tych cutscenek nie mam y, zmontowanych, nagranych. Y, I ogólnie widzicie, teraz, zaraz zobaczycie te cutscenki i w tych cutscenkach właśnie pokażę wam te dwie najważniejsze rzeczy, które się zadziały i sobie pójdziemy dalej z rozgrywką. No troszeczkę skok w czasie po prostu będzie, ale myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Pokażę wam te dwie najważniejsze cutscenki, no bo tam się naprawdę zadziało. Przepraszam, trzy. No, bo tam się po prostu zadziało. Ale co, no to zobaczcie sami.
Oh.
Mm.
Mm.
Uh-huh.
Uh-huh.
Mm-hmm.
<laughs> Uh-huh.
Mm.
Oh.
Mm-hmm.
<laughs> Ooh.
Mm.
Uh-huh.
Ah, Booyo.
<laughs>
Sycophus! Ah!
Mm. Sawata, Bima, Seneke Belinda Grinia!
Uh, eh, uh,
Levite Banu Sublurf.
yeah.
Gibarau.
Mm. Mulspec, Mobsy Vombo.
Ah. Wogra.
Ah.
Vimpa. Gil.
Bah.
Ooh, Varig.
Oh.
Flars.
<laughs> Schwabi.
Lumbek. Warno Oops. With a charb. Branka.
Clonkus Logno. Slonkim Hisana. Web Lagan. And Loy. Sharuna Anna Berveric.
Pakyoin Limla?
Short.
Kibaya. Zombo. Plone. Zorbal. Taki Boo.
Ooh.
Oh. Doba Harfin.
Flurbus. <laughs> Huh?
Bahira Ruthe. Skizna Plushi Zabris.
Uh-huh.
Ninja Hispa.
Oh!
Ha ha!
Disgrobel. Oh!
Dobra, i wszystko widzieliście. Mam nadzieję, że było to w dosyć zrozumiały sposób przedstawione, no i że ja <laughs> też nagrałam. No, nagrałam to najlepiej jak mogłam. I możemy już przejść, myślę, do gry. No, o, o.
Yy, była aktualizacja, prawda? Ale jakoś yy, nie widzę szczególnie ubytków. Yy, I już wam pokazuję. Bo widzieliście tylko cutscenkę, więc yy, wam pokażę, słuchajcie. Yy, nasz Leon zabrał dziewczyny, tak? Czyli Emily i Annę do restauracji. Nie wiem, gdzie jest Anna, ale to nieważne. Yy, I o, może zacznijmy od tego, że włączę kamerę z The Sims trzy, bo nauczyłam się ją mniej więcej używać. Yy, I zabrał dziewczyny do restauracji. Yy, w ramach przeprosin, bo to trochę jego wina. Yy, I no tak wygląda właśnie restauracja z zewnątrz. Yy, restauracja jest pobrana, nie jest pobrana z galerii, jest pobrana z T S R-a. Mm, ale gdzieś nazwę The Forest. Myślę, że w galerii też jest dostępna. No, ja ją tutaj przerobiłam. Mniej więcej bryła się nie zmieniła, bodajże, bo już nie pamiętam. No, tu dodałam jakieś rowery, wiecie, że niby tu ludzie przyjeżdżają na rowerach. No, tutaj fontanna to była, te ławeczki to ja dodałam, ale chyba zaczniemy zwiedzanie od góry. Myślę, no na górze, jak widzicie, sami nic nie ma. Uj, mówiłam, że troszeczkę się nauczyłam używać tej kamery. A w moim wypadku to wiecie. Tutaj jest taka jedna z sal, no i tutaj no, taka sala, no taka y, delikatna. Y, I tutaj jest sala, w której właśnie odbywała się taka scenka, w której oni siedzieli. W ogóle nie wiem, czy zdjęcia na moim Instagramie nie ma, a jak nie ma, to wstawię po nagraniu tego odcinka. Bo zdjęcie zostało zrobione w tej restauracji. Y, o, właśnie w tej sali. Zresztą widzieliście na cutscence, tu wszystko się rozgrywało, nie? Um, ojej. No i tak to wygląda. To, że nauczyłam się używać kamery, to nie znaczy, że ten, tutaj jest dolna część, taka kawiarenka bardziej. No starałam się zrobić to najlepiej jak umiałam. No tutaj jest właśnie bar. Dobrze mówię? Bar to się nazywa? Wiecie, no tam gdzie kawę się robi. No i parę stolików. I tutaj jest puste pomieszczenie, do którego nie ma przejścia, bo tak, wiem, mogłam to zrobić. Nie było i tak zostało. Nie wiem, czy zapomniałam, czy... No tutaj jest stolik w każdym razie jeszcze na dworzu. Jeżeli chodzi o to, to nie jestem pewna, czy ja to robiłam, czy tu było. A ja to chyba ławkę... Ta, a ja, tak, ja tu ławkę wstawiłam, ale czemu jedną? Um, staram się wam to jak najlepiej pokazać, ale nawijam już cztery minuty, mniej więcej, bo troszeczkę to skrócę, w sensie W montażu, bo sami się dowiecie. W sensie, no tam <laughs> źle mi się nagrał początek. No i tutaj jest ten dół, tu jest taka, no taka, można powiedzieć, że taka bardzo domowa sala, tak salonik, bar, no takie tam, takie tam. Tu jest toaleta. Wtedy ogólnie to było zaraz po tym, jak uniwersytet kupiłam. Dlatego są tu te łazienki z uniwersytetu, ale powiem, że akurat mi się to podoba. I tu jest taka, można powiedzieć, że sala w stylu industrialnym, industrialnym stylu. Nie skrzyczcie mnie, bo tak mówię, tak mniej więcej, wiecie. Teraz wiem, że mogłabym zrobić to lepiej, nie patrzcie na tą panią. Um, I tu jest kuchnia. Kuchni jakoś dużo nie zmieniałam. Jeżeli chodzi o cegiełkę, nie wiem, czy zmieniłam, ale chyba, przy, chyba ja przemalowywałam, ale nie jestem pewna. Jeżeli chcecie, mogę wam to wstawić do galerii, ale dajcie znać w komentarzach. No i to tyle. I ja tu wracam z powrotem na czwórkę. Bo na przykład <laughs> jak sobie grałam sama dla siebie, to ogólnie budowałam na kamerze z The Sims trzy, a potem weszłam do rozgrywki, a to budowanie trochę mi zajęło i nie mogłam się posługiwać już kamerą z czwórki, więc jestem w stanie ogarnąć tą z trójki, ale nie, nie, nie będę tego robiła tutaj. No i tu wam pokażę, jak to wygląda, może te relacje teraz. Jak widzicie tutaj z Leonem Emily trzyma tak. Gdzie jest Anna? Anna, Anna, Anna. Jest i Anna. No i z Anną też się pogodziła. Jak dziś, bo jak widzieliście wcześniej, no tam była dosyć poważna kłótnia. O, Anna jest posiadaczką klucza, no tego nie wiedziałam. Myślę, że możemy wracać już do domu. Właściwie nie musiałam wam w ogóle pokazywać tej restauracji, ale no nawet mi się podoba. W sensie wtedy mi się podobało, teraz trochę mniej. Wiecie jak to jest, jak coś zrobicie, to, to wam się podoba mega, a potem... A potem trochę już przestaję, te komunikaty mnie przerażają, ale stwórz Sima. Ech, niedawno robiłam Emily, mam fragment z kasa, może wam wstawię y, osobno w odcinku, ale to już po tym. Eee, tak, nie wiem, na, nie wiem jak to było. Jeżeli chodzi o tak, e, może wstawię wam jeszcze teraz dwie cutscenki, jeżeli je znajdę, bo nie obiecuję, że jedna się wydarzy tutaj, a druga się wydarzy tutaj. I więcej nie powiem. Patrzcie.
Dobra, jesteśmy z powrotem. I tutaj, jeżeli chodzi o mieszkanie Emilii, no dobra, jest, powiedzmy, że jest urządzone w porządku. Ogólnie trochę styl mi się budowania i ubierania simów zmienił, więc muszę to oblukać, oblukać. No ten gabinet jest okropny. Mamy dwadzieścia dwa simoleony. Oj, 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 niedobrze. E, ostatni był remont, teraz też będzie remont. A co ty masz w wyposażeniu? A tą wazę. A oczywiście, żebym sprzedaj. E, to już mamy trzydzieści simoleonów, ale koniecznie muszę wymienić tę podłogę. Ona jest okropna. Jak ja mogłam tu dać? Um, um, e, macie przyspieszenie. Um, dobra, na chwilę się jeszcze do Was odezwę. No to jest oczywiście rozwiązanie tymczasowe i tylko i wyłącznie tymczasowe. Nie martwcie się tym, to tak nie zostanie. Ale muszę coś tu z tym zrobić, no bo ta podłoga jest okropna, nie mogę na nią patrzeć. Ojej. Widzicie, ostatnio przez to, że grałam dużo i budowałam, bo grałam sobie z te dzieci i grałam różnymi rodzinami ostatnio właśnie. No to tam musiałam trochę poprzerabiać i ten... No i teraz sami widzicie, jakie są tego skutki, ale myślę, że mimo wszystko one są pozytywne. A i ten odcinek oczywiście będzie taki dosyć luźny.
Jak widzieliście na cutscenkach, to byliśmy w schronisku. I no nie widzieliście wszystkiego oczywiście. I tutaj nasza Emily, zaćmienie mózgu, ma w znajomych teraz te potencjalne pieski. Jest to Berno i kotki, jest to Pazur, Fiona, Daisy i Bobby. I jeszcze jutro wybierzemy się na kolejną wizytę adopcyjną. Potem do nas Kinsley? Poprawcie mnie w komentarzach, jestem ciekawa, jak to się mówi, więc proszę, jak ktoś wie, to... A, to się tak ją nazwałam. To ten, no, następnie, no właśnie, zmienię imię, jeżeli imię nie... Nie, dam, dam, no, na Instagramie śledzi was mniej więcej, więc zapytam się was na Instagramie, jakie imię się wymawia, więc y, Kin, Kinsley y, y, nas tutaj odwiedzi, sprawdzi nasze warunki, no i pewnie patrząc na to, że nasze mieszkanie jest dosyć małe, to niestety Berna nie będziemy mogli adoptować, ale to się jeszcze okaże, ona właśnie tu przyjedzie, posprawdza nasze warunki, sprawdzi nasze fundusze, więc trzeba coś zarobić. No, więc pójdziemy na przesłuchanie, bo Emily jest aktorką, <laughs> jakby ktoś zapomniał. Yy, I ten odcinek jest bardzo, bardzo luźny, słuchajcie, będzie. Yy, więcej do was tu pogadam niż porobiłem. Yy, ponieważ, yy, ponieważ wstawię ten odcinek jako pierwszy i tyle. Yy, I teraz tak. Yy, Emily to jest nasza kosmitka, nasz challenge to dziesięć kosmiciątek. Naszym zadaniem jest, jest urodzenie przez Emily dziesięciu kosmiciątek, a jak wiecie, jak wiecie, ona tutaj jest zakochana w Leonie. Leon jest człowiekiem, śmiertelnikiem. Wow, prawie zrzuciłam butelkę, ją złapałam. I biorąc pod uwagę mechanizm gry, nie wiem, czy to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt szans na kosmitę, czy nie. Być może gdzieś poczytam i wam dam znać, bo wiem, że zanim zaczęłam tą serię, to yy, prześledziłam te dane, ale już zapomniałam. Chciałabym jeszcze sprawdzić, czy M C nie mam jakoś źle ustawionego. Yy, w ogóle nie włożyłam M C. Nie, nie, czekaj, włożyłam M C czy... Włożyłam M C czy nie? I pytanie, w sensie włożyłam, ale którego? O! W następnym odcinku też włożę normalnego M C. O, mamy problem, ale dobra. Ja coś tu zaradzę. Najwyżej ją odmłodzę w kasie. Nie no, coś, coś zrobimy. Coś zrobimy. Ale to fakt. Emily będzie miała niedługo urodziny chyba. A nie podoba mi się to. Nie, nie podoba mi się to. Yy, ile my przegrali? Parę dni tu przegraliśmy. Tydzień może maksymalnie.
Mm, może delikatnie wydłu... No co... Coś zrobię, słuchajcie. <laughs> Jestem pogubiona, że tak powiem trochę. Sama nie wiem, co mówić, bo chciałabym wam dużo przekazać, ale sama nie wiem, co do końca wam przekazać, a czego nie, bo na przykład zrobić z tego niespodziankę. No i też nie wszystkie fakty pamiętam. Może pójdziemy tutaj, nie będziemy na zatrzymanej... Co? Ho. Nie będziemy tu na zatrzymanej grze grać, pójdziemy sobie tu do mieszkania Leona i Anny. Um, I po prostu zaczniemy sobie na nowo tą serię. Jak ktoś chce, obejrzyjcie sobie te wcześniejsze odcinki, ale ostrzegam, one nie są najlepszej jakości. Zresztą sami widzicie, jaka jest jakość tego. Ja się boję, jakie jakości są tamte. No, delikatny progres zrobiłam mimo wszystko. No, naprawdę on jest delikatny, ale no staram się robić te filmy lepsze dla was. One są teraz krótsze i w ogóle... No i tak to właśnie wygląda. E, też pójdziemy sobie do kasa. Ogólnie chciałabym zrobić live'a. I mam tu do was pytanie. Czy jakbym zrobiła live'a, to czy byście na niego wpadli? E, w co ty się w ogóle ubier- ubrałaś, kobieto? O, jest e, dwudziesta pierwsza prawie. E, I no tutaj macie mieszkanko Anny, taki szybki room tour. Ale jeżeli oglądaliście, to wiecie, o co chodzi. Chociaż chyba je zmieniłam. Tak, zmieniłam je tutaj. Aha, dobra. Trudno się boi. No tutaj delikatnie została dosłownie zmieniona. Eee... No co? No myślę, że już powiedziałam to najważniejsze i możemy przejść do gry.
Oh, Deroy.
Eee, pokażę wam tutaj właśnie, że Anna...
Oh.
E, a może właśnie pójdziemy do Anny teraz. Pokażemy jeszcze Annę i sobie ogólnie startujemy z tą serią na nowo. Tam najbardziej ważnych wątków nie było, więc mam nadzieję, że się połapiecie, a jeżeli macie problemy, to dajcie znać, zaczniemy sobie naprawdę z tą serią na nowo. Ja też odmłodzę Emily, bo to jest moja wina, bo ja włożyłam tego M C niechcący, nie tego, co trzeba. W sensie nie to, że odmłodzę, odmłodzę, tylko sprowadzimy jej dni do normy. Ale przepraszam was. Um... No. A Anna, czemu nie idziesz do pracy? W ogóle gdzie ty pracujesz? Czyścicielka stołów. I teraz tak. Yy, ogólnie Anna, możesz iść do tej pracy. Leon, przyjdź tu.
Oh.
La!
Dimpa Yiddish.
Eloy Nubu?
Harb.
Y, ogólnie, jeżeli chodzi o Annę, to zapiszemy ją na uniwersytet. Myślę, że to będzie dosyć słuszne.
Ah!
Co tu się... Leon?
Nubu!
Co ci się... Ktoś mi powie, o co tu chodzi? A, jakiś...
Nobi!
Dalej nie wiem, jak to się nazywa. O, i zobaczcie tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o właśnie, bo to chyba najważniejsze tutaj. Emily to my mamy tutaj, no, no prawie cały różowy pasek. Ym, I Anna tu, tu znienawidzona. W sensie, jeżeli chodzi o miłość. Nie! O co chodzi? Ogólnie, yy, jeżeli, jak nagrywałam wcześniejszy odcinek,
Tirenga.
Oh, Sula.
mam nadzieję, że to był po przyjacielsku, yy, to Leon do nas wpadł pod prysznic, niby pod pretekstem, że mu się woda w mieszkaniu ciepła skończyła. No i nie wiem, czy wiecie, bo nie, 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 nie ma tego na odcinku.
Ibahana.
E, doszło do Barbara.
Ah! <laughs>
<laughs> Uh-huh.
E, ogólnie Leon nie lubi Bobby.
La! Eloy Nuba?
Nie wiem, co wam tu jeszcze powiedzieć. No, chyba będziemy grali, no.
Yep.
Jak
Lissarak.
Scumage.
myślę, no ja sama nie pamiętam tych wątków.
Oh, Wavine.
Panu.
E, myślę jednak, że osoby, które teraz to oglądają, oglądały poprzedni odcinek, a ja cały czas tu gadam, zamiast y, wam pokazać jakąkolwiek rozgrywkę, pewnie was zanudziła na śmierć, ale was przepraszam.
Benar. Ilscarbish. Cesare. Pusharb. Compel Baruda. Kufkiyem.
Już zaczynamy normalną rozgrywkę.
Phinia Payfem. Scoompa. Watanabe.
E, I myślę, że no co, zapiszemy teraz Annę na uniwersytet.
Safaba. Gumbila. Muchi Peachy.
Chodź, Anna.
Pilarga Sakuni.
E, jakiś komputer tu jest?
Some Gorge.
Tu nie ma komputera, ups. Ale on oczywiście jest bogaty, bo on jest lekarzem. Już to zmieniamy. Yy, on jest lekarzem. Ja nie wiem, czemu ja go wzięłam jako detektywa. On ma być lekarzem i on ogólnie jest wysoko postawiony. Bo jednak Leon jest od nich wszystkich starszy. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie tą zmianę. I teraz zrobimy jeszcze tak. Doprowadzimy go na, myślę, że szósty poziom kariery. A możecie dać znać w komentarzu, jeżeli wam się to nie podoba. Bo zrozumiem to. Miały siedem tysięcy pięćset załóżmy. Który jest?
Którym jesteś tym lekarzem? No, siódmym, ups. Ale miał siedem tysięcy i już to też do siedmiu tysięcy jednak zmniejszymy. Mam nadzieję, że dobrze, że dobrze wpisałam kod, ale nie widzę, bo mi zasłania. Dobrze. Zasłania mi to takie tam. Ten taki znaczek mam. Zapomniałam. F P S-y? To się tak nazywa? No i dokładnie. A Annę zapiszemy na uniwersytet. Tylko skrzynka pocztowa. I już dawno nie grałam nimi tu. O, właśnie ktoś wie, bo pytam was na Instagramie, ale tu was jeszcze zapytam. Jeżeli ktoś wie, która poza jest, jak odnaleźć pozę, to będę wdzięczna. Ja jej nie widzę w... No, w Pozuj Paczka. Yy, nie widzę jej. Yy, I no, nie widzę jej w Pozuj Paczka, więc nie, nie jestem w stanie jej wyjąć. Yy, jeżeli wiecie jak, to ten, to, to ten. O, tego jeszcze nie widziałam, więc... Ojej! O co tu chodzi? Czynsz? Czyn, czyn, czyn. Trochę nie rozumiem tych rachunków, jak one niby miałyby działać teraz. Ja rozumiem z ekożyciem ten podział. W sensie podział mógłby być super, tylko jak my mamy niby mieć zwolnienie podatkowe? Jak? Ale miałeś ten uniwersytet. Weź udział w rekrutacji i weźmiemy ci jakieś stypendia, bo jednak ty masz mniej hajsu. To jest yy, większość, to jest tutaj hajs Leona. No i Leon ma pięć tysięcy, a na dwa, wiadomo, nie? <laughs> Wiem, że nie wiadomo, ale teraz już wiadomo. Oj, idź może. A ty, Leon, możesz pogadać trochę z Emily.
Bethate Belka. Maybe.
Yy, poprawić jej humor.
Rosinoi Valpim.
A, a możesz ucałować w dłonie.
Uh,
W ogóle możesz ją wysłać do domu. Nie wiedziałam, że taka interakcja jest. Yy, ale będzie mi... Hałaśliwi sąsiedzi, okej.
Uh-huh. Uh-huh.
Okay. I ty, Leon... Dobra. Edukacja dla wszystkich i San Myshuno też złożysz. Nie ty. E, stypendia. I San Myshuno moim domem. E, a Leon, chodź tu, ucisz sąsiadów. E, zapukaj uprzejmie, prawie kliknęłam nie to, co chciałam. E, a jeżeli od, e, chodzi o Emily, co ona się pogniewała? Nie, standardowo, naprawdę muszę już iść.
Rashu.
Narva.
Co ty tu będziesz robiła?
Squamish. Rotsa.
I kogo my tu mamy?
Squamish Gorsai.
Kylę? O Jezu, to jest Penny!
Azovil.
<gasps> Ale wtopa!
Jessene Clonkus.
Pamiętam, że ostatnio była Penny, ale jakoś tak z daleka Kylen wyglądała.
Guma. Caboose.
A Kyla w ogóle mieszka w Wally. A ja... Uznajcie, że nie, nie, nie słyszeliście. Eee, teraz, to, to, tam. Może ty tutaj. A, tak samo.
Whoa.
Możecie obie się przyjaźnie po... A ty co, Leon, niedobry taki?
Ugh, Arinak.
Dag dag.
Ah, uh-huh. Dag dag.
Menzu.
Jeżeli chodzi o, jeszcze o kanał, oni tutaj nie gadają, w sensie będę chciała ją uciszyć.
Poivoy. Yabimi. Gomip. Spubani. Arfase Hoivoy.
Yy, to pojawi się sto dzieci.
Ugh. Yafpilab Plazanahe.
Jak skończymy dziesięć kosmiciątek,
Uh.
Spoib.
ale pojawi się inna seria w zamian za cztery pory roku.
Charky Fibna Sorb.
Oh.
I tą serią są, będą są <laughs> losy Weroniki.
Bifala Narble. Binvet.
Ponarzekaj na hałasy.
Yibs.
W sensie cztery pory roku są zawieszone i w tym czasie będę prowadziła losy Weroniki właśnie,
Plushi Fwasa. Dali Pubara. Seneke Belindi.
Larn.
które miały być o uniwersytecie.
Jewel not a drim.
Ale że mamy już dobre
Scritch.
Yimbara.
parę miesięcy yy, później to,
Lanchi. Shilo Pivotal by Fangtura.
to, to będzie ogólna seria o właśnie życiach Weroniki. Ogólnie miała taka być, ale już nie będziemy się skupiali tak na, tej, na tym uniwersytecie, uniwersytecie, zmienię jej też aspiracje. Ogólnie pójdzie na uniwersytet, ale nie będziemy się na tym aż tak skupiali.
Apanel Funeda Sonkso.
Zupełnie trzech pacjentów.
Levite.
Ulululu.
Parhiba.
Yy, dobra.
Fool.
Yy, jest już dwudziesta piąta minuta. Ja większość przegadałam, za co was przepraszam. Ale mam nadzieję, że to rozumiecie. Chcę ruszyć z tymi dziesięcioma kosmiciątkami i mam nadzieję, że to się właśnie udało. Więc na dzisiejszy odcinek to byłoby tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie już normalnym odcinkiem i nie będę tyle gadała. W sensie będę rozmawiała, gadała, ale już na temat rozgrywki. Więc na tą chwilę się z wami żegnam. Pa, pa! Możecie też zobaczyć poprzednie filmy oraz zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli wam się spodobał. Jeżeli ten film się nie spodobał, to zostawcie łapkę w, w dół. Boże. Yy, no i wtedy będę wiedziała, że trzeba coś jeszcze pokminić innego. No i dzięki za uwagę, jeżeli ktoś z was tu dotarł. Dobra, żegnam się.